Boże, nasz Ojcze, który jesteś w niebie, w Twoich rękach spoczywa całe nasze życie. Ty, który stworzyłeś nas na swój obraz i podobieństwo, masz pełną władzę nad naszymi sercami, myślami i uczuciami. Stajemy przed Tobą z pokorą i wiarą, prosząc Cię o dar czystości serca. Zanim zbliżymy się do Ciebie w modlitwie, pragniemy, by nasze serca były wolne od wszelkich grzechów i nieczystości, by nasze dusze mogły w pełni zjednoczyć się z Tobą w miłości i prawdzie. Ty, który znasz nas do głębi, widzisz nasze serca, ich pragnienia, słabości i lęki. Ty, który jesteś Bogiem miłości i miłosierdzia, wiesz, jak trudno nam, ludziom, unikać pokus, które zanieczyszczają nasze serca. Prosimy Cię, Panie, abyś oczyścił nas z wszelkich grzechów, które zniekształcają naszą duszę i oddzielają nas od Ciebie. Panie Jezu Chryste, Zbawicielu nasz, który z miłości do nas dałeś swoje życie na krzyżu, my, grzeszni ludzie, z pokorą oddajemy się w Twoje ręce. Ty jesteś naszą nadzieją i zbawieniem. Tylko Ty masz moc uzdrowienia naszych serc, bo tylko przez Ciebie możemy doświadczyć prawdziwej czystości. Prosimy Cię, Panie, byś oczyścił nasze serca, które często są pełne egoizmu, pychy, zazdrości, nienawiści, a nawet pożądliwości. Prosimy Cię, byś wypełnił nasze serca swoją przenajświętszą krwią, abyśmy zostali uwolnieni od wszelkich grzechów, które nas zniewalają. Z Twoją pomocą możemy pokonać nasze słabości, bo Ty, Panie, jesteś naszą siłą i naszą mocą. Zatrzymujemy się przed Tobą, aby prosić o uzdrowienie naszych serc i o dar czystości, która tylko w Tobie ma swoje źródło. Święty Duchu, Duchu Święty, który jesteś pocieszycielem, naszą siłą i natchnieniem, przyjdź do nas, obdarz nas swoją łaską, napełnij nasze serca swoją obecnością, abyśmy mogli z Twoją pomocą dążyć do czystości w myślach, słowach i czynach. Duchu Święty, Ty jesteś przewodnikiem na drodze świętości. Pomóż nam zrozumieć, co to znaczy żyć w czystości serca.
Prosimy Cię, abyś nas wspierał, gdy stajemy przed trudnymi wyborami, które wymagają od nas oddania się w Twoje ręce. Czystość serca nie jest tylko brakiem grzechu, ale jest także pragnieniem życia w pełnej harmonii z Twoją wolą. Duchu Święty, daj nam zdolność do unikania pokus, które zanieczyszczają nasze serca. Pomóż nam żyć w czystości, byśmy byli w stanie otworzyć się na Twoje dary i żyć w pełnej więzi z Bogiem. Panie, Ty, który jesteś miłością, zmiłuj się nad nami. Ty, który wiesz, że nasze serca często pełne są lęku, smutku, złości i pożądliwości. Oczyść nas z wszelkich złych pragnień. Przemień nasze serca, abyśmy byli zdolni do miłości, miłosierdzia, cierpliwości i pokory. Ty wiesz, jak łatwo ulec pokusom tego świata, jak często nasza duma prowadzi nas do grzechu, jak trudno jest pozbyć się nieczystości z serca. Prosimy Cię, Panie, abyś ukazał nam Twoją świętą drogę, abyśmy mogli naśladować Twoje życie, które było całkowicie czyste, pełne miłości i pokory. Prosimy Cię, abyś pomógł nam poznać Twoje przykazania, abyśmy żyli w zgodzie z Twoją wolą, aby nasze serca były w pełni oddane Tobie. Panie, my grzeszni ludzie potrzebujemy Twojej łaski, aby nasze serca mogły stać się czyste i gotowe na Twoje przyjście. Bez Ciebie nie jesteśmy w stanie nic uczynić, nie jesteśmy w stanie osiągnąć czystości, którą Ty nam oferujesz. Ty, Panie, obiecałeś, że z każdej chwili zdołamy odwrócić się od naszych grzechów, jeśli tylko otworzymy nasze serca na Twoje miłosierdzie. Prosimy Cię, abyś wlał w nasze serca Twoją łaskę, abyśmy stali się zdolni do miłości do Ciebie i do bliźnich, bez względu na to, jak trudna byłaby ta miłość. Prosimy, abyś dał nam pokorę, abyśmy byli gotowi do przebaczenia i do nawrócenia się na Twoje drogi. Prosimy Cię, Boże, abyś dał nam pokój serca, który płynie z pełnej zgody z Twoją wolą. Niech nasze serca będą wolne od grzechu, wolne od wszelkich pragnień, które oddzielają nas od Ciebie. Oczyść nas, abyśmy mogli być Twoimi prawdziwymi uczniami. Oto nasze serca, Ojcze, napełnij je swoją miłością i czystością. Prosimy Cię, abyś pomógł nam żyć w pełnej harmonii z Twoimi przykazaniami, abyśmy w każdej chwili stawali się coraz bardziej podobni do Ciebie, coraz bardziej święci, coraz bardziej pełni miłości. Zdajemy się na Twoją łaskę, Panie, wiedząc, że tylko Ty możesz oczyścić nasze serca i prowadzić nas do wiecznego zbawienia. Panie nasz Boże, Ty, który jesteś święty i doskonały, uczysz nas, jak dążyć do świętości, a Twoje przykazania są drogowskazami, które prowadzą nas do pełni życia. W tej chwili stajemy przed Tobą z sercem pełnym pokory, błagając o dar czystości. Wiemy, że nasze serca często są pełne pragnień, które prowadzą nas na manowce, że grzech potrafi zaślepić naszą duszę i oddzielić nas od Twojej obecności. Ty, Panie, dajesz nam jednak nadzieję, ponieważ wiesz, że nasza słabość nie jest końcem naszej drogi, ale początkiem Twojej łaski, która uzdrawia nasze serca. Ojcze, prosimy Cię, abyś oczyścił nas z wszelkich złudzeń, które pozwalamy wpuścić do naszych serc, z wszelkich myśli, które odwracają nas od Ciebie. Spraw, abyśmy zamiast szukać ziemskich przyjemności, pragnęli tylko Twojej obecności i Twojej woli. Pomóż nam kochać Cię całym sercem, całą duszą i całym umysłem, abyśmy byli zdolni do prawdziwej czystości. Panie Jezu, Ty, który jesteś Królem pokoju, Ty, który przez swoją mękę i zmartwychwstanie przyniosłeś światu zbawienie, wejrzyj na nasz trud. Twoje serce pełne miłości i ofiary jest dla nas wzorem czystości. Ty, Zbawicielu, nigdy nie uległeś pokusom, które tak łatwo zaciągają nas na drogę grzechu. Ty żyłeś w pełnej jedności z Ojcem, a Twoje serce nigdy nie zostało zanieczyszczone żadnym grzechem. Prosimy Cię, abyś obdarzył nas tą samą czystością serca, którą Ty posiadasz. Oczyść nasze serca, które z powodu naszych grzechów stały się zamglone i pełne niepokoju. Tylko Ty możesz wprowadzić nas w prawdziwy pokój, pokój, który płynie z czystego serca. Spraw, abyśmy, patrząc na Twoje serce, mogli naśladować Twoją świętość i czystość w naszych codziennych wyborach. Prosimy Cię, abyś uczynił nasze serca świątynią dla Ducha Świętego, byśmy byli zdolni do pełnienia Twojej woli i kochania Ciebie ponad wszystko. Święty Duchu, Duchu Święty, który napełniasz nas swoją obecnością, Przyjdź i wlej w nasze serca dar czystości. Ty, Duchu, który przez swoje działanie w świecie przemieniasz ludzkie serca, spraw, by nasze serca były wolne od wszelkiej nieczystości, od wszelkich pokus, które kusiłyby nas do grzechu. Ty jesteś tym, który oczyszcza nas z grzechów, prowadzi nas ku świętości i oświeca naszą drogę. Duchu Święty, obdarz nas łaską rozpoznawania pokus, zanim wejdą do naszych serc. Pomóż nam w chwilach słabości odwracać się od zła, by nasze serca mogły pozostać czyste, pełne miłości, zrozumienia i przebaczenia. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś przemieniał nas od wewnątrz, byśmy w każdym naszym działaniu, słowie i myśli oddawali chwałę Bogu. Pozwól, by czystość serca stała się naszym naturalnym pragnieniem, nie tylko w momentach modlitwy, ale także w codziennym życiu, byśmy byli przykładem dla innych. Boże, Panie nasz, my, Twoje dzieci pragnące wzrastać w świętości, wiemy, jak łatwo jest popaść w grzech i jak trudno jest z niego wyjść. W naszej słabości prosimy Cię o Twoją pomoc. Zdajemy się na Twoje miłosierdzie, wierząc, że tylko Ty masz moc, by oczyścić nasze serca z wszelkich nieczystości. Pomóż nam nie tylko unikać grzechu, ale także dążyć do czystości w sercu, byśmy nigdy nie pozwolili, aby nasze serca były wypełnione nienawiścią, zazdrością czy gniewem. Udziel nam siły, byśmy w obliczu pokus potrafili zaufać Tobie i wybrać czystość, nawet gdy nasza natura domaga się czegoś innego. Spraw, abyśmy każdego dnia podejmowali świadome decyzje, które będą prowadziły nas do większej świętości i czystości. Panie, naucz nas, jak żyć w pełnej czystości serca, nie tylko w kwestiach cielesnych, ale również w naszych myślach, słowach i uczuciach. Pomóż nam być czystymi w relacjach z innymi, w naszej codziennej pracy, w naszych rodzinach, w naszej modlitwie i w naszym postępowaniu. Daj nam łaskę widzenia świata Twoimi oczami, byśmy potrafili dostrzegać to, co naprawdę jest ważne. Twoją miłość, która nie ma końca, Twoje przykazania, które prowadzą do życia wiecznego. Prosimy Cię, Boże, byśmy potrafili wybrać czystość każdego dnia, aby nasze serca mogły być miejscem, w którym Ty będziesz mógł przebywać.
Z Twoją pomocą będziemy mogli naśladować Twoje serce, pełne miłości i czystości, i stawać się coraz bardziej podobni do Ciebie. Panie Jezu, nasz Zbawicielu, który tak wiele cierpiałeś dla naszego zbawienia, my, Twoje dzieci, stajemy przed Tobą z sercami pełnymi pokory, ale i nadziei. Ty, który jesteś miłością, który objawiłeś nam drogę do prawdziwej czystości. Prosimy Cię, abyś nas prowadził ku świętości. Zdajemy sobie sprawę, że bez Ciebie nie jesteśmy w stanie osiągnąć czystości serca, ponieważ grzech jest częścią naszej ludzkiej natury. Mimo to z wiarą wierzymy, że Twoja łaska jest silniejsza niż nasza grzeszność, że tylko Ty możesz oczyszczać nas z wszelkich nieczystości. Ty, Panie, wiesz, jak trudno jest żyć w czystości, w świecie pełnym pokus, grzechów i nieczystości. Wiesz, jak nasza ludzka natura pragnie tego, co ziemskie, jak łatwo ulegamy pokusom, które prowadzą nas z dala od Ciebie. Prosimy Cię, Panie, abyś uzdrowił nasze serca, abyśmy potrafili przezwyciężyć te pokusy, by nasze serca były czyste i pełne miłości, które pochodzą od Ciebie. Boże Ojcze, Twoja miłość jest nieskończona, a Twoje miłosierdzie nie ma granic. Wiesz, jak wielkie są nasze słabości, jak łatwo nasze serca stają się zranione, zniekształcone przez grzech. Dlatego błagamy Cię, abyś napełnił nas swoją łaską i pomógł nam wyjść z grzechu. Twoja łaska jest nieoceniona, Ojcze, bo to ona pozwala nam podnieść się po każdym upadku. Udziel nam mocy, abyśmy potrafili żyć zgodnie z Twoją wolą, nie tylko w chwilach łatwych, ale także w tych trudnych, kiedy nasza ludzka natura szuka wygody, zadowolenia, a nie świętości. Pomóż nam wybierać Ciebie, nawet wtedy, gdy świat oferuje nam tak wiele złudnych przyjemności. Ty, Boże, dałeś nam przykazanie miłości, byśmy miłowali Ciebie ponad wszystko i naszych bliźnich jak siebie samych. Spraw, aby to przykazanie prowadziło nasze serca ku czystości, abyśmy żyli w pełnej harmonii z Twoją wolą. Panie Jezu, Ty, który dałeś swoje życie na krzyżu, aby nasze grzechy mogły być odpuszczone. Ty, który zmartwychwstałeś, abyśmy mieli życie wieczne, daj nam siłę, byśmy podążali Twoimi śladami. Twoja ofiara na krzyżu jest najwyższym dowodem czystości, miłości i poświęcenia. Prosimy Cię, Panie, abyś pomógł nam naśladować Twoją czystość, abyśmy potrafili w każdej chwili kierować nasze serca ku Tobie. Ty żyłeś w pełnej czystości. Twoje serce nigdy nie zostało zanieczyszczone grzechem. Ty jesteś wzorem czystości, którego nie możemy osiągnąć sami, ale z Twoją pomocą możemy dążyć do tego ideału. Prosimy Cię, Jezu, abyś obdarzył nas swoją łaską, byśmy w każdej chwili potrafili wybierać czystość, by nasze serca były wolne od grzechu. Oczyść nas, Panie, ze wszystkich naszych nieczystości. Daj nam siłę do pokonywania pokus, byśmy stawali się coraz bardziej podobni do Ciebie. Święty Duchu, Duchu Święty, który wypełniasz nasze serca swoją mocą, przyjdź do nas, obdarz nas swoją obecnością. Ty jesteś pocieszycielem, który prowadzi nas ku świętości. Duchu Święty, napełnij nasze serca Bożą miłością, która oczyszcza i przemienia. Spraw, by nasze serca były wolne od wszelkich złych pragnień, od wszelkich myśli, które oddzielają nas od Boga. Duchu Święty, Ty działasz w naszym życiu, byśmy stawali się coraz bardziej podobni do Jezusa. Przyjdź i pomóż nam żyć w czystości serca. Pomóż nam widzieć piękno w tym, co Boże. Pomóż nam unikać tego, co może nas zanieczyścić. Duchu Święty, wejdź w nasze serca, w nasze życie, w każdą naszą decyzję, abyśmy zawsze wybierali to, co jest w zgodzie z wolą Bożą. Ty jesteś światłem, które prowadzi nas ku prawdziwej czystości, która jest w Tobie. Panie Boże, wiesz, że grzech jest częścią naszej ludzkiej natury, ale także wiesz, że dzięki Twojej łasce możemy przezwyciężyć każdą słabość. Daj nam siłę, abyśmy potrafili podążać za Tobą, abyśmy w każdej chwili życia potrafili wybierać czystość serca. Prosimy Cię, Panie, abyś wylewał na nas swoje łaski, aby nasze serca były pełne miłości, a nie grzechu.
Wiesz, jak łatwo możemy ulec pokusom tego świata, jak łatwo nasze serca mogą być zranione przez grzech. Prosimy Cię, abyś przemieniał nasze serca, abyśmy w każdej chwili mogli kochać Ciebie i innych bezinteresownie. Daj nam siłę do nawrócenia, do otwarcia naszych serc na Twoje prowadzenie, abyśmy mogli żyć w pełnej czystości. Panie Jezu, z całego serca prosimy Cię, abyś dał nam łaskę prawdziwej czystości. W świecie, który kusi nas grzechem, pełnym pożądliwości i egoizmu, tylko Ty możesz sprawić, że nasze serca będą pełne prawdziwej miłości. Ty, który jesteś miłością i prawda, pokazujesz nam, że czystość serca jest nie tylko wolnością od grzechu, ale także przestrzenią, w której może zamieszkać Bóg. Prosimy Cię, Panie, abyś oczyścił nas z wszelkich brudów, które mogą zanieczyścić nasze dusze. Napełnij nas swoim duchem, abyśmy pod Twoim przewodnictwem mogli pozbywać się tego, co oddziela nas od Ciebie. Boże, wiemy, że nasze serca są pełne pragnień, które prowadzą nas ku grzechowi, ale Ty w swojej łasce nie pozwalasz, byśmy byli bezradni w tej walce. Z Twoją pomocą jesteśmy w stanie przezwyciężyć pokusy, które zagrażają naszej czystości. Święty Duchu, który napełniasz nas swoją mocą, przyjdź i dotknij naszych serc. Ty wiesz, jak silne są pokusy tego świata, jak trudno jest zachować czystość w sercu, gdy jesteśmy otoczeni przez grzech. Duchu Święty, obdarz nas łaską wytrwałości, abyśmy mimo trudności zawsze starali się żyć w zgodzie z Bożą wolą. Pomóż nam zauważyć pokusy, zanim nasza ludzka natura da się im ponieść, abyśmy potrafili podjąć decyzję o odwróceniu się od zła i wybraniu dobra. Duchu Święty, bądź naszym przewodnikiem, abyśmy w każdej chwili życia potrafili wybierać czystość. Daj nam siłę, byśmy nie tylko unikali grzechu, ale także dążyli do doskonałości w każdej sferze naszego życia, w naszych myślach, słowach, czynach, a także w relacjach z innymi. Panie Nauczycielu i Przewodniku, dziękujemy Ci za każdą łaskę, którą nam dajesz, byśmy mogli wzrastać w świętości.
Ty, który jesteś najlepszym przykładem czystości, pokazujesz nam, że prawdziwa czystość serca jest możliwa tylko wtedy, gdy jesteśmy w pełnej jedności z Tobą. Wszelkie nasze starania, jeśli nie będą oparte na Twojej łasce, okażą się bezowocne. Dlatego zdajemy się na Ciebie, Panie. Daj nam świadomość, że czystość nie jest jedynie celem samym w sobie, ale drogą do pełnej komunii z Tobą. Tylko w jedności z Tobą nasze serca mogą stać się prawdziwie czyste. Pomóż nam żyć w tej jedności każdego dnia, w każdej sytuacji, abyśmy potrafili odrzucić wszystko, co oddziela nas od Ciebie. Prosimy Cię, Panie, abyś oczyścił nasze myśli, które często prowadzą nas ku grzechowi. Wiesz, jak łatwo jest zapomnieć o tym, co ważne, jak łatwo jest pozwolić, aby nasze umysły były pochłonięte przez nieczyste pragnienia. Pomóż nam w każdej chwili poddać nasze myśli Twojemu panowaniu, abyśmy nie pozwalali, by cokolwiek, co jest nieczyste, miało dostęp do naszego serca. Ty, Jezu, jesteś drogą, prawdą i życiem. Prowadź nas więc przez życie, w którym każdy nasz krok, każda myśl, każde słowo i czyn będą zgodne z Twoją wolą. Spraw, abyśmy w każdej chwili życia byli w pełni świadomi Twojej obecności i mogli z radością i miłością żyć w czystości, którą Ty nam ofiarujesz. Panie Jezu, wierzymy, że tylko w Tobie znajdziemy prawdziwą czystość. Jako grzesznicy jesteśmy świadomi swoich słabości, ale z ufnością zwracamy się do Ciebie, bo Ty jesteś naszym Zbawicielem, który daje nam łaskę nawrócenia i oczyszczenia. Tylko Ty, Panie, możesz nas wyzwolić z niewoli grzechu. Tylko Ty możesz nasze serca przemienić. W tej chwili prosimy Cię, abyś napełnił nas swoim duchem, byśmy mogli żyć w pełnej czystości, by nasze serca były zgodne z Twoją wolą. Ty, który dałeś nam przykład świętości, pomóż nam naśladować Twoje życie pełne miłości, pokory i czystości. Prosimy Cię, Panie, obdarz nas łaską czystości serca, byśmy w każdej chwili życia byli wierni Tobie i wierni sobie. Panie, w tej modlitwie oddajemy Ci nasze serca. Ty wiesz, jak często nasze serca są zranione, jak łatwo ulegamy pokusom. Prosimy Cię, byś oczyszczał nasze serca z wszelkich grzechów, byś na nowo wlał w nie swoją miłość i pokój. Z Twoją pomocą możemy być prawdziwie czystymi i świętymi.
Dlatego ufamy Ci, że poprowadzisz nas ku pełnej wolności i radości w Twojej obecności. Panie Boże nasz, w tej chwili pełni wdzięczności składamy Ci nasze serca. Ty, który jesteś naszym Stwórcą, naszą mocą i naszym Zbawicielem, poświęciłeś wszystko dla naszego dobra, abyśmy mogli żyć w pełnej jedności z Tobą. W Twojej nieskończonej miłości prowadziłeś nas do tej modlitwy, która stała się dla nas przypomnieniem o tym, jak ważna jest czystość serca. Jako Twoje dzieci pragniemy nie tylko unikać grzechu, ale także dążyć do doskonałości w każdej sferze naszego życia. Czystość serca to nie tylko brak grzechu, to także pełnia miłości, pełnia zaufania do Ciebie, pełnia pokory i oddania się Twojej woli. Modlimy się, by Twoja łaska była z nami każdego dnia, abyśmy żyli w prawdziwej czystości, której Ty nas nauczyłeś, a którą daje jedynie Twoja obecność w naszych sercach. Panie Jezu, Ty, który jesteś czystością, przyjdź i dotknij naszych serc. My, którzy jesteśmy grzeszni, z ufnością przychodzimy do Ciebie, prosząc o pomoc. Tylko Ty, Zbawicielu, możesz przemienić nasze serca, możesz oczyszczać nasze umysły z wszelkich nieczystości. Tylko w Twojej łasce, Panie, jesteśmy w stanie żyć w czystości, którą Ty nam oferujesz. Prosimy Cię, abyś napełnił nasze serca swoją miłością, byśmy potrafili kochać Cię całym sercem, całą duszą i całym umysłem. Spraw, byśmy przez całe nasze życie dążyli do tej czystości, która prowadzi do Ciebie, a nie do naszych ziemskich pragnień. Ty, który nas stworzyłeś, wiesz, jak łatwo nasze serca mogą zostać wypełnione nieczystościami. Dlatego błagamy Cię, byś każdego dnia oczyszczał nas i przywracał naszą duszę do pełnej harmonii z Twoją wolą. Święty Duchu, Duchu Boży, przyjdź i prowadź nas. Ty jesteś naszym pocieszycielem, Ty wiesz, jak często nasze serca są pełne zamętu, jak łatwo mogą poddać się pokusom tego świata. Duchu Święty, bądź naszym przewodnikiem, wlej w nasze serca dar czystości, abyśmy w każdej chwili życia potrafili wybrać Ciebie. Ty, który przemieniasz nasze serca, daj nam siłę, byśmy potrafili przezwyciężyć wszelkie pokusy, które prowadzą do grzechu, by nasze serca były zawsze w pełnej jedności z Bogiem.
Daj nam łaskę nieustannego wzrastania w świętości, abyśmy każdego dnia stawali się coraz bardziej podobni do Jezusa, który żył w pełnej czystości. Duchu Święty, przemieniaj naszą wolę, byśmy pragnęli tylko tego, co Boże, byśmy każdego dnia dążyli do tej czystości, która jest zgodna z Twoją wolą. Boże, Ojcze nasz, z pokorą przyjmujemy Twoje łaski, które napełniają nasze serca i dają nam siłę do życia w czystości. Dziękujemy Ci za to, że możemy stawać się coraz bardziej podobni do Ciebie, za to, że Twoja łaska, Twój pokój i Twoja miłość prowadzą nas na drodze świętości. Prosimy Cię, Panie, abyś nadal oczyszczał nasze serca i umysły, abyśmy w każdej chwili życia potrafili być świadkami Twojej miłości, Twojego miłosierdzia i Twojej czystości. Czymże jest nasze życie, jeśli nie jest ono pełne Twojej obecności? Ty, Boże, dajesz nam wszystko, czego potrzebujemy, by nasze serca były czyste i pełne radości. Spraw, byśmy każdego dnia potrafili podążać za Tobą, by nasze życie stało się wyrazem Twojej miłości do nas i naszej miłości do Ciebie. Na końcu tej modlitwy, Panie, dziękujemy Ci za to, że dajesz nam możliwość dążenia do czystości serca. Dziękujemy Ci za to, że zawsze, kiedy upadamy, możemy zwrócić się do Ciebie, bo Ty jesteś tym, który nas podnosi. Modlimy się, abyśmy nigdy nie zapomnieli, że czystość serca to dar, który wymaga naszej współpracy z Bożą łaską. Daj nam siłę, byśmy każdego dnia, w każdej sytuacji życia potrafili kierować nasze serca ku Tobie w pełni zaufania, że tylko w Tobie znajdziemy prawdziwą czystość. Amen.